Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy, dlaczego związki się rozpadają. Trzy takie główne przyczyny Ci podam, a na końcu jeszcze możliwość zakupu mojego najnowszego kursu, jak chłodno traktować kobiety, jak pozbyć się wysokowrażliwości. Dlaczego związki często się rozpadają, kończą, tak? Z tego, co ja zaobserwowałem, to często dużym problemem jest brak odpowiedniej komunikacji. Czyli facet sobie poznaje kobietę, kobieta sobie poznaje faceta i kiedy zaczynają się kłócić, sprzeczać, no nie potrafią się porozumieć, dogadać. Jedno obarcza drugiego poczuciem winy, nie ma porozumienia, więc tak naprawdę nieważne, o co się pokłócili, nie potrafią się pogodzić, nie potrafią sobie powiedzieć, masz rację, dogadajmy się, tylko ta kłótnia staje się coraz bardziej taka ostra, przewlekła być może, bo to nie zawsze tak jest, że pierwsza kłótnia wypala relację. Natomiast jeśli nie ma rozwiązania tego konfliktu, to związek się wypali. No podam Ci przykład. Może kiedyś miałeś dziewczynę i cały czas kłóciliście się o to, że wychodzisz gdzieś tam do kolegi, ona dzwoniła, nie dała sobie wyjaśnić, że przecież jesteś u kumpla, rozmawiasz, tylko cały czas była zazdrosna. No i się tak pokłóciliście, że ona stwierdziła, że się nie chce spotykać, ty powiedziałeś, żeby do ciebie więcej nie pisała. Koniec. Gdybyście się dogadali, gdybyście poszli na kompromis, oczywiście byłaby szansa na to, że tego typu związek może trwać o wiele dłużej. Także bardzo istotny jest ten kompromis po kłótni. Czy wy się dogadacie, czy będziecie w stanie myśleć podobnie, czy będziecie w stanie się lepiej porozumieć, czy nie. Ten kompromis też można jakby wprowadzić na wiele różnych sposobów. Można kobiecie pytanie zadać po kłótni. Myślisz, że warto się kłócić o coś, co jest naszym wspólnym problemem? Wydaje ci się, że takie kłótnie doprowadzą nas do zdrowej, szczęśliwej relacji. Czy warto tracić czas na kłótnie? Czasami niektóre kobiety przyznają ci rację, ale jeśli kobieta dalej uparcie zarzuca ci, że to ty jesteś winny, że to jest wszystko twoja wina, wymyśla, że ją skrzywdziłeś i tak dalej, no to niestety często trafiłeś na kobietę dysfunkcyjną, z którą lepiej się rozstać. Także ten kompromis musi być widoczny. Nie tylko ty musisz być facetem, który chce iść na ugodę, ale kobieta. I czasami lepiej nawet jak ty jesteś ostry, a kobieta chce się dogadać, bo wtedy widać, że to zaangażowanie wychodzi ze strony kobiety, Więc widzisz po prostu, że jej zależy. Natomiast w tych złych związkach tam te kłótnie są przewlekłe, one się nawarstwiają. Nie zawsze jest tak, że związek się kończy od razu. Czasami po prostu ta motywacja do utrzymania relacji jest silna. Być może macie razem wspólny dobry seks, może to jest zaawansowana relacja, może macie razem już dzieci, dobrą rodzinę, ale ta przewlekła kłótnia, problemy, wzajemne pretensje, one się kumulują, narastają, aż do momentu, kiedy wszystko pęka i powstaje jakby kulminacja tych napięć, co prowadzi właśnie do ostatecznego rozstania. No, często się okazuje, że kobieta jest tą silniejszą stroną relacji, która mówi, że odchodzi, że to kończy albo zdradza i niestety to nie są dobre sytuacje, więc zdecydowanie powinieneś na to uważać, czy ty masz dobrą komunikację z kobietą, czy potrafisz z nią rozwiązywać problemy, czy jak się pokłócicie, a na pewno się coś pokłócicie, czy jesteście w stanie dojść do kompromisu, czy ona jest w stanie ci powiedzieć, wiesz co, nie warto się kłócić. To są bardzo ważne cechy. Jeśli poznajesz kobietę, która jest sobie zadufana, która ci mówi, że tylko ona ma rację, że jest najważniejsza, że ty się nie znasz, że ty jej wciskasz kity, albo co gorsze, mówi ci, że jesteś oszustem, kłamcą, no to widać w tej kobiecie taką bulwersującą agresję, która będzie wyniszczać związek. Oczywiście to często jest związane z dzieciństwem, z jej przejściami, natomiast musisz sobie uświadomić, że zawsze warto do dłuższych relacji wybierać kobiety, które potrafią i chcą rozwiązywać problemy, kłótnie, chcą się dogadać. To jest bardzo istotne. Bez tego, choćbyś trafił na kobietę, która będzie urocza, kochana, niesamowita, to i tak się nie uda. Kolejna kwestia. Czy wasz związek ma odpowiednią motywację? Czy wy czujecie pomiędzy sobą więź emocjonalną, chemię? Jeśli ty spotykasz się z kobietą i tej chemii nie ma, to jest tylko seks, bo ona była piękna i ty chciałeś się o nią starać, no to ten związek pęknie. Kobieta potrzebuje takiej wzajemnej ekscytacji. Często niektóre kobiety dopiero zaczynają o tym mówić, kiedy związek się rozwinie, ale ty od początku powinieneś wyczuwać, czy wy się potraficie dogadać. To po pierwsze, ale czy pomiędzy wami jest ta nić więzi emocjonalnej, to znaczy, czy dochodzi do takich sytuacji, gdzie ona cię łapie za rękę i mówi ci, brakowało mi ciebie, co robiłeś, czy jest pomiędzy wami taka pełna akceptacja.
Połączenie emocjonalne, gdzie ona ci wyjawia swoje sekrety, ta komunikacja odbywa się na głębokim poziomie, śmieje się z tych samych żartów, kiedy ją widzisz, to żartujesz i ona się śmieje. Czy to po prostu powoduje, że ta relacja płynie? Czy być może zawsze jak się z nią spotykasz, to nie wiesz, co powiedzieć, ty się stresujesz, ona jakieś tam teksty rzuca obojętne i tam niby się spotykacie, jest seks, no i ta znajomość sobie tak płynie. To jest bardzo duża różnica pomiędzy wyjątkową relacją, a relacją, która niby sobie tam jest i nic szczególnego nie oznacza. Więc jako świadomy mężczyzna szukaj połączenia emocjonalnego, bo wtedy kobiety też się będą angażować i też będą się chciały z tobą spotykać na o wiele dłużej. Poza tym, jeśli tego połączenia emocjonalnego nie ma, to kobieta pomimo tego, że się z tobą kocha, o, to nawet nie będzie kochanie, tylko uprawianie seksu, może myśleć o innych facetach, bo uważać będzie, że to nie jest jednak to. Więc ta więź emocjonalna powinna być obecna. I trzeci, najważniejszy składnik relacji to jest tak naprawdę szacunek, szczerość. Jeśli kobieta nie mówi ci wprost o tym, co myśli, tak naprawdę nie jest szczera, kiedy ją pytasz, co się stało, tylko mówi domyśl się, no nie domyśliłeś się, jest taka pretensjonalna, to się nie uda. Ale zauważcie, że to wszystko jest połączone też z tą dobrą komunikacją. Po prostu kobieta cię powinna szanować. Skoro ty jej mówisz, że chcesz mieć wolny wieczór od niej, chcesz sobie pooglądać filmy na Netflixie, no to okej, ona nie powinna być tutaj pretensjonalnie nastawiona, tylko powinna powiedzieć: dobrze, Artur, jeśli chcesz, nie ma problemu, ja to rozumiem, ja dzisiaj sobie pójdę do koleżanki, ja tutaj sama sobie spędzę czas. Natomiast jeśli kobieta się tak lepi do ciebie, klei i mówi, musisz ze mną być, bo beze mnie to ty coś głupiego zrobisz, albo ci mówi, ty mnie zdradzisz, jak tam pójdziesz do kolegi, no to widać brak zaufania i taka znajomość się po prostu nie uda. Więc potrzebujesz relacji, w której kobieta ci ufa, w której cię szanuje i w której też jest szczera. Jeśli tego nie ma i pojawiają się takie wątpliwości, gdzie kobieta ci mówi, oj, pewnie dzisiaj nie odpisywałeś, bo z kimś byłeś, to widać ten brak zaufania i to się nigdy nie uda, dlatego powinieneś z tego wyciągnąć odpowiednie wnioski. Weź to pod uwagę, bo jest to naprawdę cholernie istotne. Niestety tylko do dzisiaj do północy możesz pobrać mój najnowszy kurs jak chłodno traktować kobiety, jak pozbyć się wysoko wrażliwości, uczuciowości, jeszcze 50% taniej, najlepszy materiał, jaki nagrałem do tej pory, jak silnie wpływać na kobiety za pomocą chłodnego podejścia, jak pozbyć się tej uczuciowości, jak przestać się zakochiwać, jak w pełni kontrolować zachowanie kobiety, tak żeby ona sama chciała zainwestować o wiele więcej w relacje i żeby się o Ciebie starała. Polecam sobie przerobić ten materiał, bo jest fantastyczny.
Jestem pewien, że nic lepszego do tej pory nie nagrałem, także do dzisiaj do północy kurs jak chłodno traktować kobiety bez wysokowrażliwości, jak pozbyć się wysokouczuciowości, możesz pobrać 50% taniej. Wejdź sobie w tego linka, skorzystaj. kurs.uwodzeniewdzień.pl/WO. Jestem przekonany, że to będzie najlepsza decyzja w Twoim życiu. Dzięki tej wiedzy bardzo szybko zmienisz swoje podejście do kobiet. Nauczysz się, co kręci kobiety, co podnieca kobiety, co ekscytuje kobiety, więc naprawdę korzystaj, bo już za chwilę o północy ta strona zniknie, a dzięki temu materiałowi przestaniesz być facetem, który jest uczuciowy, wrażliwy, który się stresuje przy kobiecie, który się prosi, który jest kontrolujący, zazdrosny. Będziesz w pełni świadomym facetem, jak w chłodny sposób budować zainteresowanie kobiety. Pobierz sobie to koniecznie do dzisiaj do północy. 50% taniej, najlepszy kurs, jaki nagrałem do tej pory, dzięki któremu utrzymasz związek, zdobędziesz dziewczynę, odzyskasz kobietę. kurs.uwodzeniewdzień.pl/WO. Korzystaj, bo czas ucieka, a dzisiaj o północy kasuję tą stronę. Zostało Ci mało czasu. Podejmij dobrą decyzję dla siebie.